Jednak temperatura nadal rośnie. W poprzednim filmiku mówiłem, że może samoregulujący jakiś przewód w tej macie. Na razie bateria jeszcze pokazuje sto procent, ale jednak chyba nie jest samoregulujący, bo już jest prawie pięćdziesiąt pięć na czujniku. Ten czujnik jest położony tutaj pod tą bateryjką. Może to nie jest jakiś strasznie dobry styk, ale mniej więcej poglądowo widać, że pięćdziesiąt pięć stopni. Rękę już jest ciężko utrzymać. Akurat nie mam kamery termowizyjnej, ale piecze. No zobaczymy jeszcze chwilę. Dodałem odrobinkę pasty termoprzewodzącej, takiej do czujników temperatury. To jest takie coś w takiej strzykawce. Także zobaczymy, czy coś będzie do-, lepiej pokazywało, ale widzę, że już coś szybciej rośnie temperatura. Także prawdopodobnie styk robi robotę. No, bateria spadła o jedną kreseczkę, ale maty się już praktycznie nie da ręką utrzymać. pięćdziesiąt sześć i osiem. No, czekamy jeszcze, zobaczymy. Zaraz chyba idę po inną baterię, jakąś oryginalną, bo nie wiem, czy napięcie już spadło dość dużo na tej bateryjce, bo coś powoli teraz rośnie. Chociaż już jest, nie no, nie jest tak źle, pięćdziesiąt siedem siedem. No zobaczymy, co to z tego wyjdzie. Żeby się tylko nie zjarała, bo by było szkoda. Akurat leży na izolacji, bo płytki w domu by odbierały za dużo tego ciepła. No i mamy pięćdziesiąt osiem. W opisie chyba pisało do sześćdziesięciu stopni na aukcji. Zobaczymy, czy faktycznie. Postanowiłem zrobić mu lepszą izolację z pianki. Sorry, bo trzymam w ręce telefon i mi chyba się przełączyło na poziomy widok przez chwilę. Także zobaczymy. No, pięćdziesiąt, prawie, prawie sześćdziesiąt stopni już i dalej rośnie. Do ilu to dociągnie? Już się boję myśleć.
Zobaczymy. sześćdziesiąt dwa. <clears throat> No teraz troszkę szybciej idzie. Podejrzewam, że ogniwa będą dużo odbierać tej energii, bo jednak masa robi swoje, nawet w zimie. Myślę, żeby się nie nagrzało do takiej temperatury, zwłaszcza na jakimś minusowej temperaturze. No ale trochę duża ta temperatura. Już ręką jest ciężko utrzymać. sześćdziesiąt sześć. Może nudny ten film, ale jednak warto to sprawdzić. Chcę wam też to pokazać, żebyście wiedzieli, jak wygląda temperatura takiej maty w takich bateriach. No, jeszcze pokażę wam, co pisało na opakowaniu. Na tę stronę. To jest opakowanie. Na etykiecie jest coś takiego. Jeżeli ktoś miał takie maty, to proszę w komentarzu napisać, czy testował. Już mamy ponad siedemdziesiąt stopni. Także to jest chyba mało by było bezpieczne dla takiego ogniwa. No chyba że ono nie wzrośnie do takiej temperatury, jeżeli ma odbiór. Ale w jakim momencie to B M S rozłączy? Trzeba chyba czujnik temperatury na tej macie zamontować jeden. Dla bezpieczeństwa. siedemdziesiąt pięć stopni. Już chyba nie będę męczył dłużej tej maty. Chyba się nie chcę jednak przekonywać, do ilu się to nagrzeje. Bateria jeszcze coś tam trzyma. Zobaczę, zastanowię się, czy ją zakładać, czy nie. Także jeżeli ktoś dotrwał do tego momentu, to proszę o komentarze, tak jak mówiłem wcześniej, lajkowanie, sub-, subskrypcję i oglądanie kolejnych moich filmików. Także pozdrawiam wszystkich i do zobaczenia.